Hej, i chciałam wam pokazać mojego nowego kotka. Chodź tutaj być. No może nie nowego, ale już mam go gdzieś z kilka dni. Ale popatrzcie, jaki słodziak. Ale nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji i dzwoneczka. A ja chcę rybkę. Nie dam ci rybki. No to uciekaj. Ale powiedz, co dzisiaj będziemy robić?
Spać. Nie, spać nie będziemy spać. Ciu. Koniecznie dajcie łapkę w górę. Koniecznie dajcie łapkę w górę. Koniecznie dajcie łapkę w górę. Tak.
Ten kotek będzie mieć... Aj, czekajcie. Więcej. Więcej karmy, tak?
Będziesz mieć więcej karmy?
Tak.
Parę minut później.
Dobra. Ja się rozłączam, bo zaraz zepsuję kamerę.